Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji dziś w Soczewce wraz z mieszkańcami Soczewki i gminy Nowy Duninów oraz panem posłem Krzysztofem Mulawą. Pan poseł Krzysztof Mulawa, choć nie jest z naszego okręgu, przyjechał do nas, przyjechał do Nowego Duninowa, do Soczewki po to, żeby podjąć działania, które mają na celu wsparcie mieszkańców, mieszkańców, którzy od kilku lat mają poważny problem z uchodźcami, którzy początkowo przyjeżdżając tu z Ukrainy w wyniku wojny, jaka tam się rozegrała, zaczęła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, potrzebowali pomocy, ale od tego czasu dużo się zmieniło. Okazało się, że ci imigranci, ci uchodźcy stanowią poważne wyzwanie i poważny problem zarówno dla samych mieszkańców, jak i dla dzieci, które chodzą do szkoły w Soczewce i w Nowym Duninowie. Pan poseł, który jest członkiem Sejmowej Komisji do Spraw Energii, ale był również członkiem Sejmowej Komisji do Spraw Afery Wizowej, zna się doskonale na sprawach dotyczących problemów z obcokrajowcami w Polsce. I pan poseł przedstawi tą sytuację, która jest tutaj bardzo, bardzo bulwersująca i która spędza sen z powiek mieszkańcom Soczewki. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję, panie Marku. Szanowni Państwo, jestem, za moimi plecami jest kilku działaczy Konfederacji, ale przede wszystkim za moimi plecami znajdują się rodzice, mieszkańcy Soczewki, mieszkańcy gminy Nowy Duninów. Przyjechałem na zaproszenie tych państwa, zwracają, zwracają się już właściwie do każdej instytucji o pomoc. Niestety od dwa tysiące dwudziestego roku tej pomocy nie otrzymują, a otrzymali same problemy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku do Soczewki, do małej miejscowości zaproszono stu dziesięciu, stu dziesięciu imigrantów z Ukrainy, cudzoziemców, w większości to są Cyganie. W chwili obecnej imigranci stanowią trzydzieści, ponad trzydzieści procent mieszkańców małej podpłockiej miejscowości. To jest, jesteśmy siedem kilometrów za, za, zaledwie od Płocka. Szanowni Państwo, ci ludzie zwracają uwagę na, na szereg problemów. Tutaj chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo i w dużej mierze bezpieczeństwo dzieci. Szanowni Państwo, nowi są, sąsiedzi są uciążliwi, spotykają się dzieci tych mieszkańców za moimi plecami z wyzwiskami, z opluwaniem, z popychaniem, z zamykaniem w toaletach. Ci ludzie zwracają uwagę, każdej instytucji niestety nie otrzymali do dzisiaj jakiejkolwiek pomocy, czy to z kuratorium, czy to z Urzędu Wojewódzkiego, od Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, od nikogo. Szanowni Państwo, koszty społeczne ponoszone w tej miejscowości są ogromne. Mieszkańcy Soczewki nie chcieli zrobienia ze swojej małej miejscowości miejscowości multikulti. Multikulti. Tutaj te trzydzieści procent to jest coś takiego, co nie ma prawa, nie ma, nie ma prawa, szanowni Państwo, nigdy się zasymilować. Dodatkowo zaproszenie, jak to, jak to ma miejsce w Polsce, w cywilizacji europejskiej dotyczyło, wynikało z naszego serca, z tego, że chcemy pomóc ludziom, którzy, którzy mają problemy w, swoje, w swoim kraju, ale niestety zaszło to, szanowni Państwo, za daleko. Trzeba mówić o kosztach i społecznych, o bezpieczeństwie dzieci, mieszkańców Soczewki, ale również o kosztach finansowych.
Według, według Urzędu Gminy Nowy Duninów wsparcie finansowe to jest na poziomie miesiąca sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, czyli bez mała około dwóch milionów rocznie. Dodatkowo z budżetu samej gminy w ciągu ostatnich trzech lat wydatkowano z G O P S u sześćset tysięcy złotych, a dodatkowo wiele tysięcy złotych wynikających z programu osiemset plus i innych programów społecznych, które niestety przysługują, przysługują, przysługują imigrantom. Co oczywiście stanowiło, stanowiło zawsze punkt zapalny i tym, o tym jako Konfederacja mówiliśmy pierwsi od pierwszego dnia konfliktu zbrojnego, wojny na Ukrainie, że pomagać należy z głową. I dzisiaj ten fakt, że dzisiaj musimy w ten pochmurny, pochmurny październikowy wieczór z, przyjeżdżać tutaj do Nowego Duninowa, do gminy Nowy Duninów, do miejscowości Soczewka, świadczy o tym, że ten eksperyment w Soczewce po prostu nie zdał rezultatu. My jako Konfederacja mówimy, że trzeba jak najszybciej z tym skończyć. Ja jako poseł, szanowni Państwo, złożę pięć pism. Po pierwsze dzisiaj, jeszcze dzisiaj, jeszcze dzisiaj pięć pism zostanie wysłanych, szanowni Państwo. Po pierwsze, po pierwsze do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dopytuję się, czy planowane są działania w kierunku relokacji obywateli Ukrainy z ośrodka w Soczewce do innych miejscowości. Jeśli nie, to jakie ministerstwo ma zamiary w kwestii pomyślnego rozwiązania tej sytuacji? A tą sytuację w Soczewce, szanowni Państwo, trzeba rozwiązać bardzo szybko i najlepiej, żeby to nie było przerzucanie problemów do innych miejscowości, do innych gmin, tylko podziękowania tym ludziom, imigrantom, którzy nie potrafili dopasować się do warunków panujących w Polsce. Będę również wysyłał, Panie Szanowni Państwo, pismo do wojewody. Czy planowane są działania zmierzające do powrotu obywateli Ukrainy na Ukrainę na obszary wolne od działań wojennych, bo znakomita większość Ukrainy, znakomita większość tego, tego państwa jest pozbawiona działań wojennych. Dalej, również skieruję pismo do Najwyższej Izby Kontroli. O, poproszę o zbadanie prawidłowości wydatkowania środków z Funduszu Pomocy, bo te dwa miliony złotych, szanowni Państwo, o którym powiedziałem, to są środki z Funduszu Pomocy, czyli środki z budżetu państwa oraz z pożyczek. Czyli my, szanowni Państwo, my zadłużamy się, żeby finansować imigrantów, którzy dla tych mieszkańców, dla mieszkańców Soczewki, dla rodziców stanowią zagrożenie. Nie chcą się dopasować, są proszeni, byli proszeni wielokrotnie o dopasowanie się do naszych polskich realiów, do naszej kultury, do naszych zasad, nie umieją. Dlatego również pismo kierowane będzie do Najwyższej Izby Kontroli. Również skieruję pismo do Rzecznika Praw Obywatelskich o ocenę legalności, proporcjonalności decyzji administracyjnych dotyczących lokalizacji ośrodka. Zbadanie, czy prawa mieszkańców gminy Nowy Duninów nie są naruszone przez niewspółmierne obciążanie usług publicznych. Szanowni Państwo, Goście są zawsze w Polsce mile, mile widziani, ale jeżeli goście nie potrafią się dopasować do naszych zasad i stanowią niebezpieczeństwo, i mieszkańcy gminy jakiejkolwiek, czy to będzie Nowy Duninów, czy, czy gmina Siedlce, mają zawsze pozbawieni być problemów. Jeżeli są problemy w Soczewce, w Nowym, Nowym Duninowie, to trzeba tym ludziom powiedzieć jak najszybsze, jak najszybsze do widzenia i zaprosić ich do swojego kraju, a my jako Polacy nawet będziemy w stanie zasponsorować kilka kontenerów, na przykład koło Lwowa, ponieważ w większości ten teren jest nieobjęty działaniami wojennymi. Dosyć narażania na niebezpieczeństwo nas, Polaków. Bardzo dziękuję, dziękuję Telewizji Republika za przyjazd, bardzo dziękuję. Liczę na zainteresowanie również innych mediów ogólnopolskich tymi lokalnymi, ale jednak bardzo znacznymi problemami, które dotyczą może małej miejscowości, ale niestety to są, Pola, to są, to są Polacy, a niestety te problemy wynikają z nieumiejętności zachowania się uchodźców, cudzoziemców. Ten eksperyment nie udał się Soczewce, także dziękujemy tym, którzy nie umieli się tutaj zachować, zapraszamy do siebie. Dziękuję bardzo.
Jak widzicie, szanowni państwo, pan poseł doskonale zna sytuację tu na miejscu, jaka dotyczy mieszkańców, z czym się zmagają. Warto podziękować panu posłowi, myślę. Z mojej strony jestem mu bardzo wdzięczny, ponieważ od kilku tygodni go prosiłem o przyjazd, ponieważ lokalni posłowie z tego okręgu jakoś nie kwapią się do tego, żeby tą sprawą zająć się na poważnie. Pan poseł przełożył swoje spotkania, pan poseł przyjechał tu i moknie razem z nami. Jestem z tego powodu mu bardzo wdzięczny i w ten sposób chcemy też pokazać, że my naprawdę jesteśmy zainteresowani problemami lokalnej społeczności, nie tylko dlatego, że to jest poniekąd zgodne z naszym widzeniem rzeczywistości, gdzie problem imigracji, problem obcokrajowców jest poważny, ale także dlatego, że po prostu czujemy się członkami tej społeczności. My tutaj, to jest piękne jezioro, to jest piękna okolica. My tu przyjeżdżamy czasami, żeby pochodzić, pospacerować, niektórzy tu łowią ryby. To jest naprawdę miejscowość w Płocku i w okolicach bardzo dobrze znana. I okazuje się, że zarówno lokalni przedsiębiorcy, jak i mieszkańcy z okolic, którzy tu przyjeżdżali, odczuwają obecność tych imigrantów także w spo-, od strony biznesowej, bo okazuje się, że obroty spadają, bo ludzie nie chcą tu przyjeżdżać, bo nie chcą, bo niektórzy zastanawiają się, którzy kup-, chcieli kupić tu dom czy wybudować dom, już ko-, już teraz rezygnują z tych planów. To jest z korzyść, z niekorzystne także dla mieszkańców właśnie Soczewki, ponieważ miejscowość się nie rozwija. Co ważne, co istotne też przy panu, szanowni państwo, zastanówmy się, co będzie po wprowadzeniu paktu migracyjnego. Takie sytuacje jak tu, gdzie dzieci jeżdżą samochodami, dzieci obcokrajowców jeżdżą samochodami po ulicach, gdzie się spaceruje z małymi dziećmi, gdzie rzucają, tak.
Rzucają petardy, rzucają petardy w przechodniów, w przypadkowych przechodniów.
Takie sytuacje to jest dopiero preludium do tego, co będzie w setkach miejscowości w Polsce, kiedy wejdzie w życie pakt migracyjny. My musimy to powstrzymywać już teraz na każdym możliwym etapie i dlatego właśnie też tutaj jesteśmy. Mieszkańcy są zbulwersowani, mieszkańcy już mają po prostu tego dość i oni też czują się poniekąd zaszczuci, bo
Zaszczuci, jeszcze warto powiedzieć, przepraszam, panie Marku, chcę powiedzieć, że mieszkańcy zdecydowali się tutaj przyjść, ale są na tyle przestraszeni, że ich obecność przed kamerami mogłaby spowodować to, że ich dzieci będą poszkodowane w związku z ich walczeniem O własne bezpieczeństwo.
hmm.
Doszło już do tego, że w takich małych miejscowościach jak Soczewka ludzie boją się powiedzieć, co im przeszkadza. Interweniują owszem w ministerstwie, w kuratorium, przed chwilą rozmawialiśmy z mieszkańcami, ale nie boją się powiedzieć tego do kamer, ponieważ obawiają się o bezpieczeństwo nie tyle swoje, ale przede wszystkim swoich dzieci. Do, te, do tego doszło, że zapraszamy imigrantów, zapraszamy cudzoziemców, którzy u nas nie umieją się zachować i my odczuwamy bojaźń w naszych miejscowościach, gdzie żyliśmy ze swoimi dziadkami, z rodzicami i teraz ze swoimi dziećmi.
Dokładnie tak, szanowni państwo. Zamiast wydawać kolejne pieniądze przez kolejne lata na utrzymanie imigrantów, które, którzy sprawiają problemy lokalnej społeczności, przeznaczmy te pieniądze na budowę kontenerów mieszkalnych na Ukrainie i podziękujmy im za obecność tutaj. Dziękuję bardzo. Jeśli są jakieś pytania, to słuchamy.
Michał Wiśniewski, portal Polska Porządku. Panie Marku, czy macie jakieś nowe informacje, bo tu była kontrola kuratorium oświaty w szkole, czy macie już jakby informacje, czy są wyniki tej kontroli, bo tu jeden z waszych, no członek Nowej Nadziei jest jakby burmistrzem, wicewójtem gminy Nowy Duninów. Czy I powiedział pan, że przedsiębiorcy odczuwają namacalnie imigrację, czy można to jakoś bardziej jeszcze rozwinąć, no bo to, że ludzie tu nie chcą już przyjeżdżać, to jest dosyć abstrakcyjne pojęcie, a zdaje się, że państwo dysponują jakimiś głębszymi informacjami.
Zacznijmy od drugiego pytania. Wczoraj rozmawiałem z takim przedsiębiorcą, powiedział, że jest to zauważalne w związku właśnie z obecnością tych obcokrajowców, którzy są uciążliwi. Gdyby zdecydował się powiedzieć, to, to oczywiście zapraszam. Natomiast jeśli chodzi o pierwsze pytanie, wyniki tej kontroli, w ogóle wokół tej kontroli narosło dużo kontrowersji, bo wójt gminy Nowy Duninów stwierdził, że ta kontrola była z powodu donosu fundacji, która zajmuje się Romami w Polsce, która ma swoją siedzibę w Warszawie.
Która jeszcze warto powiedzieć, ja wchodziłem na profil, to była fundacja, która interweniowała tutaj i jako główny element swojego zaangażowania jest dbanie o wielokulturowość.
Dokładnie tak, więc mamy tutaj też presję ze strony, naszym zdaniem, mamy tu presję ze strony kuratorium i tej fundacji na lokalne szkoły i czy ta kontrola coś przyniosła? No, z tego co wiemy do tej pory, to kontrola przyniosła takie informacje, że mają być udzielone wsparcie, w tym udział osób, które mają się zająć um, wsparciem międzykulturowym. To jest tyle. Moim zdaniem to niczego nie rozwiąże, to jest kolejne przepalanie pieniędzy podatników i tak na dobrą sprawę nie ma to żadnego znaczenia. To tylko i wyłącznie są działania pozorowane. Uważamy, że wojewoda tymi działaniami pozorowanymi chce odsunąć problem od siebie.
Jeszcze warto wspomnieć, że mieszkańcy, którzy skarżyli się i wymieniali konkretne działania i, i zachowania dzieci cudzoziemców, zostali proszeni o dalszą, dalszą cierpliwość, wielką wyrozumiałość, bo niestety tak musi być. No my się nie zgadzamy z takim podejściem, że tak musi być, jeżeli, jeżeli, jeżeli stwarzane są problemy przez cudzoziemców, to te problemy trzeba rozwiązywać i na pewno sposobem na to nie jest uciszanie rodziców, którzy, którzy przekazują konkretne sytuacje, wydarzenia, które się wydarzyły w tej szkole, w okolicach tej szkoły.
Państwo powiedzieli, rzucanie petardy pod, no, pod nogi, pod samochody i jaki, co jeszcze ci mieszkańcy powiedzieli, bo tak ja też z nimi próbuję porozmawiać.
Bo w internecie do, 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 jakby do nas, do mediów dotarło, że, że właśnie, że jakieś tam było popychanie, plucie, jakieś tam akty przemocy.
Mieszkańcy...
Zamykanie w toaletach, tak jak powiedziałem, zamykanie w toaletach.
Wie pan, panie redaktorze, jak usłyszałem o tej sprawie po raz któryś już we wrześniu tego roku i przyjechałem tu na rekonesans na kilka godzin, zobaczyć, jak faktycznie jest. No i pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to że samochodem osobowym jedzie siedem osiem, osiem osób w środku, trudno było policzyć i to, i to dosyć, dosyć, można powiedzieć, brawurowo jak na tej ulicy. To jest pierwsza rzecz, która mi się trafiła. To są takie właśnie tego typu drobne problemy, które generują napięcia i generują poczucie braku bezpieczeństwa i komfortu. A do tego, jeżeli dodamy zachowanie w szkołach, gdzie dzieci obcokrajowców często są kilka lat starsze niż rocznik danej klasy i mają inny zupełnie temperament, inne podejście do polskiego ucznia, to, to wszystko generuje tę, tą, tą złość, powiedzmy taką społeczną, frustrację, irytację i to są, to jest zbiór bardzo wielu codziennych, drobnych elementów, które powodują te napięcia. Mamy, jak w soczewce, właśnie w soczewce, przykład, jak wygląda multikulturalizm. On się po prostu nie udaje, bo od, zaczynając od drobnych rzeczy, miejmy nadzieję, że nie dojdzie do jakiejś tragedii, miejmy nadzieję, że nikt nikogo, jakieś dziecko jadące samochodem nie rozjedzie jakiegoś człowieka tutaj, mieszkańca.
Ale to, to młodzi, jakby młodzi Romowie pochodzenia ukraińskiego jeżdżą samochodami i
Tak, mamy to na filmikach, to, to jest nagrane, oni sami się tym chwalili. Tak.
Tak. Sami się tym chwali, to wrzucaliśmy w internet też.
Udostępnię po, po konferencji prasowej, tak. Z chęcią panu to pokażemy.
Tak, no to są takie właśnie detale, drobne elementy, wydaje się, że drobne. Natomiast dla dzieci w szkole, które są kilkuletnie i takie kilkuletnie dziecko jedzie z auto, autobusem do Nowego Duninowa, czy tutaj właśnie w szkole w Soczewce, gdzie jesteśmy, i musi zmagać się z agresywnym, roszczeniowym dzieckiem obcokrajowca, no to jest problem. I kolejnym problemem jest to, że według relacji, jakie słyszymy, ci mieszkańcy tego ośrodka Mazowsze z Ukrainy, oni do tej pory nie komunikują się po polsku w sposób pozwalający na choćby podstawową komunikację. To też jest kolejny problem. To nie my powinniśmy uczyć się ukraińskiego czy jakiegokolwiek języka innego, tylko właśnie oni, będąc gośćmi, powinni uczyć się polskiego. To jest chyba normalne i zrozumiałe. Niestety tak nie jest.
Oczekujemy po prostu prostych rzeczy. Chcemy, żeby, żeby gość w Polsce zachował się jak gość, a nie próbował odgrywać rolę gospodarza. Oni naprawdę niewiele, niewiele, żąda, niewiele żądamy.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękujemy za pytania i dziękujemy za przyjazd Telewizji Republika.
A skoro mówimy o braku bezpieczeństwa, to ile było zgłoszeń na policję?
No to, to jest dobre pytanie, panie redaktorze, bo też sprawdzaliśmy, e, sprawdzaliśmy, wysyłaliśmy pisma do policji w tej sprawie. Tych zgłoszeń, przepraszam, z pamięci teraz będę cytował, było ponad, przepraszam, interwencji było przyjętych, czy zgłoszeń było przyjętych ponad pięćset od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie pamiętam, jaka część dotyczyła tego ośrodka, musiałbym wziąć pismo, po, później mogę panu przesłać te informacje. Natomiast tu też pytaliśmy mieszkańców, jak to wygląda. Oni mówią, że nawet jeżeli ich dzwonią, taką dostaliśmy opinię, ja to tylko przekazuję, to nikt później się nie pojawia, nikt nie przyjeżdża. I to też jest kolejny problem. Też usłyszeliśmy, że dopiero w ostatnich kilku tygodniach, kiedy ta sprawa zaczęła rezonować medialnie, zaczęła się pojawiać tu policja. Nawet dzisiaj tu widzieliśmy policję, ale wcześniej podobno jej nie było. Więc to też jest pytanie do policji samej, jak te stosunki z tą społecznością lokalną tutaj wyglądają i jak rzeczywiście wygląda kwestia bezpieczeństwa tu w okolicy od strony interwencji policyjnej.
Bo też nie wszystko się zgłasza też na policję, no bo jak, nie wiem, no ktoś rzuci petardy pod nogi czy coś, no to,
Zdajemy sobie z tego sprawę, dlatego nie, nie zawsze statystyki będą odzwierciedlało rzeczywistość.
to nie wiem, łapie się za telefon, nie dzwoni się na sto dwanaście, no od razu.
Dokładnie, dokładnie. Więc pewnych rzeczy rzeczywiście się nie zgłasza, bo ludzie stwierdzą, że no więcej zachodu i problemu z tym będzie niż może to warte, ale z drugiej strony to jest właśnie takie nawarstwianie się tych drobnych elementów, które powodują, że życie bezpieczne i spokojne przestało mieć miejsce. Po prostu.
Panie pośle, pan to powiedział, że żeby wojewoda nie przerzucał tego jako gorący kartofel do po prostu do innej gminy, ale żyję w tym kraju trzydzieści cztery lata, ja wiem, że w tym kraju się tak rozwiązuje problemy, więc nawet jeżeli ci ludzie stąd odejdą, to wojewoda prawdopodobnie znajdzie jakieś inne miejsce. Województwo mazowieckie jest dużym województwem i, i po prostu ten, ja nie chcę tego nazwać problemem, bo, bo to może trochę, no ale ja nie chcę tego tak jeszcze nazywać.
A to jest problem, panie redaktorze, to jest problem. Rozumiem.
Yy, po prostu deleguję tych ludzi tam.
Panie redaktorze, powiem tak ogólnikowo, zgadzam się z panem, co pan powiedział, że ten problem bardzo często rozwiązywany jest, a właściwie w cudzysłowie rozwiązywany poprzez przerzucanie gdzieś, przerzucenie tego gdzieś dalej. A to jest wina systemu, wina tego, że i Prawo i Sprawiedliwość, i Platforma Obywatelska po prostu przyjęły sobie taki model zarządzania państwem, są z partiami, które podlegają w pełnej, w pe-, na pewnym poziomie poprawności politycznej, boją się dokonywać, dokonywać decyzji, które są niepopularne wśród ich elektoratu. My chcemy działać z, dla lokalnej społeczności i nie będziemy bali się powiedzieć, że takich ludzi, którzy nie potrafią się zachować, to nie, nie należy przerzucać do innego miejsca w województwie mazowieckim czy jakimkolwiek innym województwie w Polsce. Trzeba wywieźć i podziękować im i wywieźć ich po prostu do ich ojczyzny, jeżeli u nas nie potrafią się zachować. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.